Jak sobie poradzić ze stresem przed sesją coachingową? Niektóre osoby stresują się przed sesjami i to, co tutaj mogę powiedzieć, to to, że jeżeli się stresujesz, na przykład przed sesją, może też przed czymś innym, co jakaś sytuacja, która wywołuje w tobie takie reakcje. Bardzo ważna rzecz. Idź tam, wystaw się na to. Dużo możesz usłyszeć takiego przekazu, że ludzie mówią, jak się boisz, działaj pomimo strachu, idź tam, spróbuj mimo to, wystaw się na to, doświadcz tego. Natomiast tak naprawdę w rzeczywistości mało kto faktycznie podąża za swoim strachem, bo tak to można nawet nazwać. Więc liczę, że ten przekaz do Ciebie trafi. Jeżeli to, co mówię w moich materiałach, jest dla Ciebie pomocne, zapraszam Cię do opisu tego nagrania i tam znajdziesz link, który przeniesie Cię do innej platformy, na której planuję niedługo działać.